Aleksandra Mieczyńska, dzień dobry. W studiu Radia Fiat ksiądz Mariusz Bakalarz, rzecznik archidiecezji częstochowskiej. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Piątek jest, to podsumowujemy to, co w tygodniu działo się w Kościele Częstochowskim. Sierpień się rozpoczął. No to tak, i intensywny czas pielgrzymkowy i pierwszy dzień sierpnia to wspominanie tych, którzy 80 lat temu walczyli w Warszawie o wolność nie tylko kraju, ale Polski i o naszą tożsamość. No i też dzień, w którym Kościół namawia do szczególnej abstynencji.
No to zmierzymy się z tematami.
Trochę tematów jest, tak, po kolei.
To może zacznijmy od tego 1 sierpnia, tak z brzegu. Rzeczywiście w tym roku wyjątkowo, bo równa 80. taka okrągła rocznica. I znów możemy pomyśleć, że to jest tylko temat warszawski. No bo Powstanie Warszawskie dotyczyło Warszawy, choć dotyczyło rzeczywiście całej Polski, bo to był taki impuls bardzo mocny, ale też Częstochowy w szczególny sposób, bo to się też podkreśla, chociażby właśnie przy okazji tych uroczystości, które w Częstochowie są. Niektórzy pytają, dlaczego my tak w Częstochowie jakoś obchodzimy, no przecież no to nie Warszawa. Natomiast trzeba pamiętać, że Warszawa przyjęła bardzo dużą liczbę uchodźców z Warszawy, mieszkańców Warszawy,
Częstochowa przyjęła, tak. Mhm.
którzy z Warszawy tutaj do nas trafili, za co później Częstochowa oberwała też, bo to pewne konsekwencje miasto poniosło, ale wielu spośród tych, którzy wówczas z Warszawy uciekli, pozostało. Więc trochę tych warszawiaków tutaj mamy w Częstochowie właśnie, którzy przy okazji powstania trafili do nas.
Mhm. Wczoraj po Eucharystii o 17:00 w kościele rektorackim ksiądz Andrzej Kuliberda przewodniczył, była odprawiona msza święta. Rozmawiałam z córką powstańca, który zginął w powstaniu, a ona też no, różnymi drogami tutaj się w Częstochowie właśnie znalazła.
Trzeba pamiętać, że przed wojną Częstochowa była miastem nadgranicznym. Tu już nieopodal była granica, więc tu wielu uciekało. No było też pewnie to miasto, które kojarzyło się z jakimś tam bezpieczeństwem. Rzeczywiście, jeśli spojrzymy na takie realia, to Częstechowę mimo wszystko te zniszczenia wojenne bardzo ominęły.
W porównaniu do niektórych innych miast to Częstochowa w miarę ocalała, więc ludzie także tutaj uciekali, szukając oczywiście bezpieczeństwa i przyszłości. Stąd te obchody też tutaj, takie bardziej uroczyste, niż by się wydawało. Ale to generalnie też przypomnienie w ogóle o tych różnych naszych rocznicach. Jak zawsze oczywiście przy okazji Powstania Warszawskiego toczy się debata, czy ono miało sens, nie miało sensu, potrzebne, niepotrzebne, czy to nie było taki znów poryw, który przyniósł więcej ofiar niż korzyści. To zostawmy na boku, to tym niech się zajmują historycy. Natomiast to jest też przypomnienie o tym, że wolność kosztuje. Wolność ojczyzny, która kosztuje, bardzo konkretnie kosztuje życie czy krew ludzi, którzy walczyli za wolność. Że to jest też dar, który łatwo stracić. I tu wracamy szerzej do wolności każdego człowieka. Pan Bóg pierwszy dar po darze życia, który każdy z nas otrzymał, to dar wolności, tej osobistej wolności, o którą też trzeba walczyć, bo ją mamy, ale może ją źle wykorzystać. Zatem to też przypomnienie i w ogóle o historii ojczyzny, narodu. Stary Testament, chociażby tu przy tej okazji, jeśli pani redaktor pozwoli, no Stary Testament to też jest historia pewnego narodu, który walczy o swoją wolność, o swoją tożsamość, wyrywa sobie ten kawałek ziemi, żeby tam móc żyć, trafia w niewolę, w tej niewoli zatraca też wiele. Jest walka o to, by odzyskać tę wolność, tożsamość, znów wracają, budują. To jest chociażby Pan Bóg też przychodzi na świat w bardzo konkretnym narodzie, w jego historii, w też niełatwej historii, pełnej porażek, pełnej też może i niechlubnych momentów. Zatem no, historia doczesna tej rzeczywistości, w której jesteśmy, też jest naszą historią. Poza tym no, my jako ludzie wierzący nie jesteśmy jakoś wyrwani z tego świata, tylko w nim jesteśmy. Mamy swoje obywatelstwo, swoją tożsamość, historię własnych rodzin, pisaną przez różne okoliczności.
Tak, o tę wolność, żeby nie odeszła, nie zginęła, też trzeba walczyć w codzienności. Czasami niektóre rzeczy mogą nam umykać, możemy je bagatelizować. Ja przypomnę sytuację z wczoraj, z 1 sierpnia w Warszawie, koncert niezakazanych piosenek i pojawiła się w przestrzeni medialnej taka, w mediach społecznościowych taka informacja, że modlitwa Armii Krajowej nie będzie śpiewana, bo nie znalazła się w śpiewniku. Zresztą sprawdziliśmy tutaj w redakcji, uśmiecham się do Natanaela. I rzeczywiście Rok temu była, w tym roku inaczej. Później Muzeum Powstania Warszawskiego wydało takie oświadczenie, że w związku z licznymi pytaniami o tegoroczny repertuar koncertu informują, że modlitwa Armii Krajowej będzie odśpiewana wspólnie podczas tego koncertu. I była. Była tylko poza transmisją telewizyjną. No i to jest ten niuans.
Żeby nie urazić, no bo dzisiaj trzeba bardziej patrzeć, żeby kogoś nie urazić przez przypadek, ale przecież
Ale kogo nie urazić, a kogo urazić? A komu coś zabrać, tak?
to mamy taki czas, kiedy mniejszość rządzi większością. Natomiast ta pieśń, przepiękna skądinąd i w treści, i w formie, i nawet w melodii, ona jest też ważnym elementem tożsamości Armii Krajowej. Trzeba przypomnieć, w szeregach Armii Krajowej nie byli tylko ludzie wierzący. Byli też ludzie niewierzący, byli wyznawcy innych wyznań i religii, bo przecież, przypomnijmy, ta druga Rzeczpospolita przedwojenna była bardziej bogatsza może kulturowo i religijnie niż współcześnie, bo przecież chociażby właśnie bardzo liczna społeczność żydowska, bardzo liczna społeczność muzułmańska, przecież także Ormianie, no mnóstwo różnych, jak mówię, nie tylko wyznań chrześcijańskich, ale i religii niechrześcijańskich.
Ukraińska także na wschodzie.
I było to elementem tożsamości wszystkich. I nikogo to wtedy nie obrażało. Natomiast no, to jest troszkę takie wycinanie elementów religijnych, takie troszkę oczyszczanie. No cóż, no, nie nam oceniać, ale no, nie wygląda to właściwie.
Ale fakt jest faktem, tak? Bo takie niby nic, ale jednak w transmisji tego nie było. To jakoś znaczy. Ale my pamiętamy i 1 sierpnia modlimy się w intencji tych, którzy walczyli o to, byśmy my byli wolni. Wczoraj Kościół rektoracki był wypełniony po brzegi ludźmi.
To pięknie, bo to też zarówno, tak jak wspomniała pani redaktor, potomkowie powstańców, bo powstańcy już odchodzą powoli, bo przecież to już 80 lat od samego wybuchu, więc to już ludzie, którzy mają swoje lata i już odchodzą, to zupełnie oczywiste, ale też, co cieszy, duża rzesza ludzi młodych, harcerzy, także różnych członków różnych organizacji, kultywujących pewne tradycje narodowe, historyczne. To ważne, byśmy o swojej historii nie zapominali.
Bo historia też buduje naszą tożsamość, ale jak to mówiono, uczy też przyszłości. Więc trzeba też ich historię wspominać po to, by pewnych błędów nie popełniać, ale by też się ubogacać, bo to są, nazywamy tych ludzi bohaterami powstania. Oni często o sobie tak nie myślą. Jakież to bohaterstwo, no po prostu walczyli. No ale pytanie, czy w podobnych okolicznościach nas by było stać na takie wyzwania, na to, by tak jak oni iść do walki, zostawić wszystko, zostawić swoich bliskich i tak ryzykować. No to jest chyba zasadne pytanie, każdy powinien sobie je zadać i szukać odpowiedzi. I może bohaterstwo polegało na tym, że no właśnie, oni potrafili.
Oni byli też przygotowani, wychowani, tak, taki mam jakiś obraz, że to było dla nich oczywistością, tak? A być może to my sobie stawiamy pytania i dla nas to nie jest oczywistością. Obyśmy nie musieli być sprawdzani.
To w dużej mierze byli to ludzie, którzy pamiętali tę wolność dopiero co odzyskaną, tak? To było raptem 20, wybuch wojny, 21 lat po odzyskaniu niepodległości. To oni wiedzą, ile wolność, wiedzieli, pamiętali, ile wolność kosztuje, jaką ma wartość.
Powstanie Warszawskie już zostawiamy. Przypominamy, że na naszej antenie do powstania wracamy przez cały czas jego trwania w sensie, ono przecież to nie jest tylko pierwszy dzień sierpnia, tylko powstańcy walczyli przez ponad 60 dni. To jest taki czas, kiedy i my na antenie Radia Fiat ich wspominamy. Drugi temat, o którym mówiliśmy, to pielgrzymki. Tak? Nakłada nam się teraz taki intensywny czas pielgrzymek na Jasną Górę i intensywny czas pielgrzymowania ikony nawiedzenia po archidiecezji częstochowskiej. To znaczy ta intensywność jest stała <laughs> mniej więcej. Natomiast pielgrzymki w sierpniu przychodzą naprawdę gęsto.
Widać już i słychać.
Górale wyszli przytupem.
Aha, to właśnie chociażby ta jedna z tych takich najbarwniejszych i najgłośniejszych pielgrzymek, rzeczywiście góralska, ale zaczyna się już ten sezon, zwłaszcza przed 15 sierpnia, to już każdego dnia będzie bardziej jeszcze widać i słychać pielgrzymki i piesze, i rowerowe, i rolkowe, i jakie tam jeszcze tylko, które wędrują. I to jest taka radość. Miasto wtedy rzeczywiście żyje. Oczywiście no, są te pewne niedogodności, chociaż myślę, że to już mniej niż kiedyś, związane z tym, że no, troszkę komunikacyjnie może wtedy jest trudniej, ale da się to wytrzymać, a poza tym myślę, że ten entuzjazm, radość tych, którzy przychodzą, powinien rekompensować i z tego się cieszmy. Przecież pamiętamy jeszcze niedawno ten taki smutek czasu pielgrzymkowego w czasie pandemii, kiedy pielgrzymki przebywały w różnych takich formułach, zachowujących te różne ograniczenia, kiedy to było bardzo smutne, malutkie grupki, które szły
Tak, niektórzy dzielili się, nie wiem, część szła w 20 kilometrów, kolejna część osób tak rotowała i szła przez kolejne 50.
takie rotacyjne. Więc kiedy wróciło to wszystko do jakiejś tam normalności, to myślę, że to jest ogromna radość i z tego się cieszmy. I pielgrzymki wędrują, i te z najodleglejsze, gdzieś tam z Helu, ze Szczecina, którzy idą, już idą i to już dawno idą, żeby na właściwy moment przyjść, ale też te krótkie pielgrzymki. Już niedługo zacznie się przecież też nowenna, to jeszcze pewnie zdążymy o tym w stosownym czasie opowiedzieć, tych naszych częstochowskich pielgrzymek, taki swoisty fenomen, kiedy częstochowskie parafie wędrują, pielgrzymują do Matki Bożej. Ale to dobrze. Pielgrzymowanie to jest nie tylko nasza piękna tradycja, ale to też to, co jest sensem pielgrzymowania. To nie jest tylko zaliczanie kolejnych kilometrów drogi, ale droga zawsze człowieka przemienia. W drodze człowiek poznaje siebie, nie tylko swoje słabości, te fizyczne, ale też poznaje siebie duchowo. To jest zawsze też jakaś wspólnota, która człowieka kształtuje. Zatem ten sens pielgrzymek jest znacznie głębszy niż tylko bicie rekordów w kilometrach, w długości, w dniach.
W ilości osób.
Chociażby, tylko dla każdego, czy ktoś przybywa, bo przecież ilu przybywa pielgrzymów na co dzień na Jasną Górę i oni nie idą z tablicą, nie śpiewają, przybywają też, no niekoniecznie pieszo, ale przybywają i to jest droga, która też w nich jest jakimś drogą taką wewnętrzną, jakimś często pokonaniem siebie. Nieraz to spotkanie z Matką Bożą, to wydarzenie, to przybycie tutaj przemienia. Każdy według tego, jak potrzebuje, każdy według tego, jak mu dyktuje serce, według Bożego natchnienia. I cieszmy się z tego, że ludzie pielgrzymują. Trzeba pamiętać, że można też się do pielgrzymowania włączać tak bardziej duchowo. Ci, którzy nie mogą z różnych przyczyn, braku czasu czy zdrowia, mogą też sobie duchowo wędrować.
Sama Jasna Góra prowadzi taką akcję duchowego pielgrzymowania.
Pewnie. No, też można się włączać w pielgrzymowanie naszej częstochowskiej grupy, bo częstochowianie też wędrują, pielgrzymują.
6 sierpnia wyruszą.
Wyruszą z Warszawy, żeby przyjść do Częstochowy. To dzielna grupa pod przywództwem księdza Marka Olejniczaka, która co roku wędruje.
Tak był w radiu, mówił już o tym, tak.
Można się włączyć też takie duchowe wędrowanie z nimi, wspierać ich, oni wspierają tych, którzy nie mogą. Taka piękna też łączność duchowa.
No i temat, który dla niektórych jest trochę niewygodny, bo jak tu w taki przyjemny, urlopowy, wakacyjny czas odstawić alkohol całkowicie? A jednak Kościół prosi o abstynencję od trzeźwości.
Tu pewnie trzeba by też jeszcze rozróżnić trzeźwość i abstynencję, bo abstynencja jest już taką postawą zupełnie, kiedy człowiek nie korzysta.
O trzeźwość. Tak.
Natomiast trzeźwość jest też, no, pewnie chyba tak najkrócej, umiejętnością odpowiedzialnego korzystania. Taki sposób, który nie ogranicza funkcjonowania, nie odbiera świadomości tego, co się robi, co się mówi, jak się żyje. Zaczęliśmy od wolności. Od tej wolności, którą niektórym przyszło się bić i krew za nią oddawać. No alkohol to też jest okupant, który potrafi człowieka zniewolić, bo każdy nałóg odbiera wolność. Wtedy człowiek zamiast decydować sam o sobie, to decyduje o nim tak naprawdę to, co jest przyczyną tego nałogu. I takie dramaty widzimy. I ich jest coraz więcej. I pewnie dzisiaj trzeba by trochę rozszerzać nawet to takie sierpniowe wezwanie do trzeźwości, już nie tylko do alkoholu, ale znaki czasu. No chociażby właśnie, no, coraz więcej mamy osób uzależnionych od różnych form, od narkotyków, od komputerów, od telefonów, od różnych takich cywilizacyjnych zdobyczy, które też potrafią człowieka zniewalać. I może właśnie w sierpniu warto by. Ale też pamiętajmy, że to nie jest tak sobie, bo można potraktować te sierpniowe, przepraszam, wezwanie jako taki challenge. A dam radę i wytrzymam, nie? Natomiast to jest bardziej kształtowanie, najpierw uświadomienie sobie tego, że się ma problem, bo trudno bez czegoś żyć, trudno coś odstawić i funkcjonować, a później, no właśnie, może trzeba sobie jakoś z tym poradzić. Ale można też to przecież ofiarować w intencji tych, którzy sobie z tym bardziej nie radzą.
Bardziej nie radzą na przykład niż ja, bo przepraszam, ja się uśmiecham, być może trochę ten uśmiech było nawet słychać.
No szkoda, że państwo nie widzieli.
Tak, bo ja w tak zwanym międzyczasie ksiądz mówi, ja przeglądam telefon, szukając informacji, z których chcę za chwileczkę skorzystać. No i tak, ten uśmiech w moją stronę, ja patrzę w stronę księdza i widzę dwa telefony <laughs> i nie zapytam już, ile tam jest numerów.
3.
3. No.
Ale leżą sobie obok, w odróżnieniu do niektórych.
Przez chwilę grzecznie, tak.
Przez chwilę przynajmniej. No.
Przez chwilę przynajmniej, ale rzeczywiście ja mam tak ustawiony też raport korzystania z telefonu, że on mi się pokazuje naocznie i telefon mi raportuje, czy używałam go więcej, czy mniej w danym tygodniu.
To jest zawsze też pytanie, bo to na telefon chociażby, jeśli mówimy o nim, to jest też narzędziem.
Narzędziem pracy, koniecznym narzędziem. Pytanie właśnie, gdzie jest ta granica? Czy staje się jeszcze narzędziem, czy już staje się czymś, w czym człowiek się zamyka i co zniewala. To jest może właśnie takie sierpniowe odstawianie sobie czegoś. Chociażby mówimy o alkoholu, o różnych używkach, o relacjach, o przyjemnościach, o takich rzeczach. Czasami właśnie najpierw zaczyna się to od zadania sobie pytania, czy to nie jest dla mnie problemem. Bo nie potrafię żyć bez, bo nie potrafię odstawić.
Tak, i po co sięgam, sięgając po telefon, tak? Czy ja, nie wiem, scrolluję sobie rolkę po rolce, czy szukam jakichś informacji. Na informacji między innymi takich, którymi chciałam zakończyć naszą rozmowę. Nie wiem, czy kibicuje ksiądz w ogóle sportowcom w trakcie olimpiady?
Podobno jest olimpiada.
<laughs> Okej, to mamy jasność. Natomiast sytuacja, kiedy w 45 sekund poddała się tak naprawdę, rzucając ręcznik, Włoszka Angela Carini, która walczyła z przeciwnikiem, który jest biologicznym, wszystko na to wskazuje, biologicznym mężczyzną, 45 sekund. No i pytanie, które się jej na portalu X pojawia, między innymi i w innych mediach społecznościowych, gdzie są feministki.
Może akurat nie widziałem.
To podpowiadamy, jest taka walka, można zobaczyć i posłuchać samej Angeli, co mówi.
Ale to generalnie jest taki też upadek trochę tych takich idei olimpijskich. Kiedy wznawiano ideę w ogóle olimpiad tych nowożytnych, no to właśnie wartości olimpijskie były czymś, na czym chciano budować pewien etos sportu, by to wyznaczało pewne standardy. A dzisiaj, jak widać, najpierw eliminowano doping, co się pewnie w dużej mierze udało, czyli pewną nieuczciwość w tym, że ktoś wspomagał naturę różnymi środkami. A dzisiaj, jak widać, już problem jest głębiej, bo już nawet mamy nieproporcjonalność, kiedy zestawia się kobietę i mężczyznę jeszcze w takich sportach siłowych, kiedy wiadomo, że siłą rzeczy i z natury mężczyzna ma przewagę.
A kobieta tak naprawdę ma niewielkie szanse, nie chcę powiedzieć, że w ogóle nie ma. Włoska minister rodziny i równości szans, to ciekawe, Eugenia Roccella oświadczyła wprost. To bardzo niepokojące, że dwie osoby transpłciowe, mężczyźni identyfikujący się jako kobiety, zostały dopuszczone do zawodów boksu kobiet podczas Igrzysk Olimpijskich w Paryżu po wykluczeniu z ostatnich zawodów, bo była taka sytuacja. No, zostali dopuszczeni, zostały dopuszczone, nie wiem, ja tak się zastanawiam, co by się stało, gdyby wszystkie inne kobiety walczące w tej dyscyplinie sportu powiedziały, wyjeżdżamy.
No to jest oczywiście to jest poważna sprawa, choć jest cały wysyp memów. I taki jeden z których widziałem, to Taki, kiedy w peletonie kolarzy jest motocyklista mówiący, że no się przecież identyfikuje jako kolarz. No i wiadomo, że
Tak ma na czas olimpiady, prawda?
memy są owszem różne, natomiast to też pokazuje absurd, zupełny absurd takiego myślenia i wypaczenia tych wartości, na których budowano ideę olimpiad nowożytnych, no i które też stały u początku tych starożytnych olimpiad. Wtedy mimo wszystko, mimo tego, że ten starożytny świat też był zwariowany pod niektórymi względami, chyba o czymś takich to nawet oni wtedy nie myśleli.
Tak, usłyszałam przede wszystkim to też. Bardzo dziękuję za spotkanie i za rozmowę. Ksiądz Mariusz Bakalarz, rzecznik archidiecezji częstochowskiej.
Z Panem Bogiem.
Z Panem Bogiem.